Wchodzicie do piwnicy, otwieracie drzwi do ziemianki, a w nozdrza uderza was ten ciężki, słodkawy i wilgotny zapach. Zapach, którego nie da się pomylić z niczym innym. To woń gnijących zapasów. W tej chwili serce spada wam do pięt. Czyżby to wszystko, na co pracowaliście całe lato, kopaliście, podlewaliście i zbieraliście, teraz ma trafić prosto na śmietnik? Stop. Odłóżcie panikę na bok. Za chwilę ruszymy z prawdziwą akcją ratunkową. Czy wiecie, że nawet jeśli proces gnicia już się zaczął, możecie uratować nawet 80% zgromadzonych plonów? Ale musicie działać szybko i co najważniejsze, właściwie. Większość ludzi popełnia jeden kardynalny błąd, próbując ratować warzywa i tym samym dobijając resztki. O czym mowa? Już tłumaczę. Zanim zaczniemy, przeanalizujmy, z czym mamy do czynienia, żeby nie walczyć z wiatrakami. Gnicie w czasie przechowywania to nie jest zwykły przypadek czy pech, to proces biologiczny wywołany aktywnością grzybów i bakterii. Żyją one wszędzie, w glebie, na skórce warzyw, a także na ścianach waszej piwnicy. Dopóki warzywo jest zdrowe i warunki są idealne, jego odporność powstrzymuje ten atak. Ale wystarczy wahanie temperatury, skok wilgotności albo drobne zadrapanie powstałe podczas zbiorów i wróg przełamuje obronę. My zadziałamy jak lekarze na intensywnej terapii. Najpierw izolujemy do chorych pacjentów, później przeprowadzimy dezynfekcję, a na koniec zmienimy warunki w sali chorych, czyli w waszej piwnicy. Mamy konkretne narzędzia: sortowanie, osuszanie, naturalne antyseptyki i właściwą wentylację. Zapomnijcie o ludowych mitach typu wystarczy przewietrzyć i po problemie. Tutaj konieczna jest praca systemowa. Zatem pierwszym krokiem w operacji ratowania zapasów jest totalna rewizja i segregacja. Jest tu jednak pewien niuans, o którym wiele osób zapomina. Nie wystarczy po prostu sięgnąć do skrzyni, wyjąć zgniłą bulwę i na tym poprzestać. Zarodniki grzyba, niczym niewidzialny pył, osiadły już na sąsiednich egzemplarzach. Jeżeli widzicie ognisko zgnilizny, wyobraźcie sobie, że to jest epicentrum wybuchu. Wszystkie warzywa, które stykały się z chorym owocem, są już zainfekowane, nawet jeśli wyglądają na zdrowe. Trzeba je natychmiast odizolować. Wykorzystajcie je w pierwszej kolejności do spożycia, po dokładnym umyciu i obróbce termicznej, ale w żadnym wypadku nie zostawiajcie ich do dalszego przechowywania. Waszym zadaniem jest stworzenie strefy buforowej wokół ogniska zakażenia. Usuwajcie nie tylko zgniłe sztuki, ale również wszystko, co znajdowało się w promieniu 10-15 cm. Bezwzględność w tej chwili jest gwarancją przetrwania reszty waszych zapasów. Ale teraz przejdźmy do kwestii waszego bezpieczeństwa. To jest absolutnie kluczowe. Kiedy schodzicie przesortować gnijące warzywa, trafiajecie w chmurę zarodników pleśni. W zamkniętej przestrzeni piwnicy lub ziemianki stężenie tych zarodników może być wręcz kolosalne. Wdychanie tego to prosty cios w płuca i układ odpornościowy.
To nie są żarty, ani zwykła alergia. To realne zagrożenie aspergilozą i innymi poważnymi chorobami układu oddechowego. Dlatego, zanim dotkniecie choćby jednej zgniłej marchewki, załóżcie respirator albo chociaż szczelną maseczkę i koniecznie załóżcie rękawice. Grzyby powodujące gnicie warzyw mogą wywołać zapalenie skóry rąk, szczególnie jeśli macie jakieś mikrouszkodzenia lub pęknięcia naskórka. Dbajcie o siebie. Te warzywa nie są tego warte, żebyście później musieli leczyć się przez całą zimę. Skupmy się teraz na konkretnym wrogu, zarazie ziemniaczanej. To jest absolutna klasyka, jeśli chodzi o choroby przechowalnicze. Objawia się to twardymi, lekko wklęsłymi plamami, ołowiano-szarymi lub brunatnymi, które wnikają głęboko w miąższ, tworząc rdzawe zacieki. Jest to tak zwana sucha zgnilizna, która jednak bardzo łatwo przechodzi w mokrą, zwłaszcza gdy w przechowalni jest za duża wilgotność. Jeśli znajdziecie takie bulwy, musicie wiedzieć, konieczne jest absolutnie gruntowne przebranie całego zapasu. Zaraza rozwija się od środka, dlatego często bulwa, która na zewnątrz wydaje się zdrowa, już jest chora. Podczas sortowania zwróćcie szczególną uwagę na wagę. Podejrzanie lekkie ziemniaki często zdążyły już wyschnąć lub zgnić od środka. Sprawdźcie też dokładnie oczka. Jeśli są poczerniałe, to bardzo zły znak. Wszystkie podejrzane bulwy należy bezwzględnie odizolować i pod żadnym pozorem nie wrzucajcie tych zgniłych ziemniaków na kompost. W ten sposób własnymi rękami zaminujecie swoją działkę na kolejny sezon. A co, jeśli ziemniaki zamieniły się w cuchnącą maź? To mokra zgnilizna bakteryjna, która zamienia warzywa w śluz i po prostu potwornie śmierdzi. Bakterie działają bardzo szybko i przez wyciekający płyn kontaktowo zarażają sąsiednie bulwy. Jeśli znaleźliście taki prezent, musicie działać natychmiast niczym chirurg. Ostrożnie, starając się nie rozsmarować śluzu, usuńcie chory ziemniak i wszystkie sąsiednie, na które skapnęła choćby kropla płynu. Miejsce, gdzie znajdowało się to ognisko, należy zasypać mieszanką popiołu i piasku albo po prostu samym popiołem. Popiół to świetny antyseptyk i absorbent. Wysuszy miejsce katastrofy i stworzy środowisko zasadowe, którego bakterie nienawidzą. Nie żałujcie popiołu, sypcie go naprawdę obficie. Zajmijmy się teraz marchwią. Jej głównym wrogiem jest biała zgnilizna, czyli sklerotynioza. Na pewno widzieliście ten biały, puszysty niczym wata, nalot. Pod nim korzeń mięknie i staje się mazisty. Problem z marchwią polega na tym, że ma cienką skórkę, przez co infekcja rozprzestrzenia się błyskawicznie po całym stosie. Jeśli marchew jest przechowywana luzem, uratowanie jej jest trudne, ale nie niemożliwe. Konieczne będzie całkowite przebranie wszystkich warzyw.
Zdrowe korzenie po sortowaniu trzeba obowiązkowo opruszyć kredą. Zwykła kreda, czy to budowlana, czy paszowa, tworzy na powierzchni środowisko zasadowe, które blokuje kiełkowanie zarodników grzyba. Zużycie kredy jest niewielkie. Potrzebujemy około 200 gramów na 10 kg marchwi. To jest prosty, groszowy, ale niewiarygodnie skuteczny sposób. Jest jeszcze jeden sprytny sposób na uratowanie marchwi, zwłaszcza gdy gnicie ledwo się zaczęło, a wilgotność w piwnicy jest ekstremalnie wysoka. Polega on na użyciu mchu torfowca, sfagnum albo łusek cebuli. Jeżeli już przejrzeliście i posegregowaliście marchew, ale boicie się nawrotu problemu, przełóżcie ją warstwami suchego mchu torfowca. Mech sfagnum ma potężne właściwości bakteriobójcze. To naturalny antybiotyk. Co więcej, świetnie reguluje on wilgotność, pochłania nadmiar wilgoci z powietrza, ale jednocześnie zapobiega wysychaniu marchwi. Jeśli nie macie dostępu do mchu, użyjcie dużej ilości suchych łusek cebuli. Fitoncydy zawarte w cebuli zabijają wiele różnych grzybów. Kiedy proces gnicia już ruszył, samo przesypanie marchwi piaskiem nie wystarczy. Konieczne jest użycie aktywnego materiału o wyraźnych właściwościach antyseptycznych. Buraki to dość wytrzymałe warzywa, ale nawet je może dopaść fomoza, czyli zgnilizna serca, lub gnicie w przechowalni. Fomoza często zaczyna się już na grządce z powodu niedoboru boru. Później, w piwnicy, wewnątrz buraka tworzą się puste przestrzenie pokryte czarnym nalotem. Na zewnątrz może być to niewidoczne, dopóki go nie przekroimy. Ale jeśli na powierzchni zauważymy twarde czarne plamy, to już sygnał ostrzegawczy. Buraki z takimi plamami od razu kierujemy do kuchni. Obcinamy uszkodzone miejsca i wrzucamy do barszczu. Resztę, czyli zdrowe buraki, najlepiej przechowywać na wierzchu ziemniaków. To stary, sprawdzony sposób, który naprawdę działa. Ziemniaki oddają wilgoć, którą buraki chętnie pochłaniają. Ziemniaki dzięki temu nie gniją, a buraki nie więdną. Taka symbioza pomaga obu warzywom przetrwać w dobrym stanie. Kapusta często pada ofiarą szarej pleśni i mokrej zgnilizny bakteryjnej. Jeśli zauważysz puszysty szary nalot na wierzchnich liściach, spokojnie, to żaden wyrok. Kapusta jest w zasadzie stworzona do tego, żeby ją obierać. Po prostu zdejmuj kolejne wierzchnie liście, aż dotrzesz do czystej, zdrowej i chrupiącej główki. Nie ma co żałować tych liści, i tak są już niejadalne. Po takim przycinaniu główkę należy koniecznie opruszyć kredą lub popiołem, by dobrze osuszyć miejsca cięcia. Następnie odkładamy ją osobno, najlepiej na ażurową półkę, aby miała swobodny dostęp powietrza ze wszystkich stron. Świetnym rozwiązaniem jest też zawinięcie każdej główki w gazetę lub folię spożywczą, ale pamiętaj, zrób to dopiero, gdy upewnisz się, że jest ona absolutnie sucha i czysta. A cebula i czosnek to już inna bajka. Zgnilizna szyjki cebuli jest podstępna, bo wnika przez niedosuszony kark. Cebula z zewnątrz wyglądać może idealnie, Ale gdy naciśniesz ją u podstawy, jest miękka i niezbyt ładnie pachnie. Jeśli znalazłeś taką cebulę w skrzynce albo w warkoczu, musisz przejrzeć każdą sztukę, obmacując szyjkę palcami. Wszystko, co podejrzane, usuwamy. Uratowaną cebulę trzeba natychmiast dosuszyć. Jeśli w piwnicy jest wilgotno, zabierz cebulę do domu, w ciepłe miejsce. Rozłóż ją w pobliżu kaloryfera albo w innym suchym, ciepłym miejscu na parę tygodni. Cebula świetnie przechowuje się w temperaturze pokojowej, pod warunkiem, że powietrze jest suche, za to wilgoć z piwnicy dla tej nadpsutej cebuli to już pewna śmierć. Przejdźmy teraz do warunków środowiskowych. Grzyb uwielbia wilgoć. Jeśli w piwnicy kapie wam z sufitu kondensat, to tak jakbyście sami podlewali pleśń. Trzeba szybko osuszyć powietrze. Najszybszą metodą, jeśli nie macie jak włączyć nagrzewnicy powietrza, jest użycie wapna niegaszonego. Wystarczy postawić w piwnicy wiadro albo miskę z wapnem. Wapno chętnie wchłania wilgoć z powietrza, a jednocześnie dezynfekuje je swoimi oparami. Pamiętajcie o ostrożności, pracujcie w okularach i rękawicach, ponieważ reakcja zachodzi z wydzielaniem ciepła. Można też rozstawić skrzynki z grubą solą albo z węglem drzewnym. To również są dobre, choć mniej wydajne, absorbenty wilgoci. Wymieniajcie je, gdy tylko zauważycie, że nasiąkły. Wahania temperatur to kolejny czynnik przyspieszający gnicie. Gdy temperatura skacze z plusa na minus i z powrotem, na warzywach skrapla się woda. Taka kropla wody to idealne środowisko do rozwoju zarodników grzybów. Waszym zadaniem jest ustabilizowanie temperatury. Jeżeli jest za ciepło, wietrzcie i otwierajcie otwory wentylacyjne na noc, kiedy powietrze jest chłodne. Jeśli jest zbyt zimno i istnieje ryzyko przemarznięcia, przykrywajcie pryzmy starymi kocami, słomą lub jutą. Pamiętajcie jednak, że to okrycie musi oddychać. Używanie folii polietylenowej jako przykrycia jest błędem. Pod folią warzywa zaduszą się i zgniją od własnej wilgoci jeszcze szybciej niż z powodu mrozu. Wentylacja to dosłownie płuca twojej piwnicy. Jeżeli powietrze stoi w miejscu, zarodniki pleśni błyskawicznie pokryją wszystko. Upewnij się, że wyciągi są sprawne. Często zdarza się, że rura jest po prostu zapchana pajęczyną, liśćmi lub śniegiem, który wpadł z zewnątrz. Dokładnie przeczyść kanały wentylacyjne. Jeżeli naturalny ciąg jest za słaby, możesz tymczasowo zamontować w rurze wyciągowej mały wentylator kanałowy, taki jaki stosuje się w łazienkach. Włączaj go choćby na kilka godzin dziennie. Wymuszony obieg powietrza zbije wilgoć i nie pozwoli, by zarodniki spokojnie osiadły na twoich zapasach. Ta mała inwestycja w rachunki za prąd może uratować ci worki ziemniaków i innych warzyw. Wróćmy do dezynfekcji samej przechowalni. Gdy warzywa są już w środku, nie wolno używać świec siarkowych. Zapamiętajcie to raz na zawsze. Dwutlenek siarki uwalniany podczas spalania świecy w kontakcie z wilgocią na warzywach zamienia się w kwas siarkowy. Po prostu chemicznie spalicie swoje zapasy, a ich spożycie będzie niebezpieczne. Świece siarkowe są przeznaczone wyłącznie do pustych piwnic i przechowalni.
Co zatem robić, gdy warzywa już tam są? Użyjcie ozonatorów, jeśli macie możliwość pożyczenia takiego urządzenia. Ozon zabija pleśnie i bakterie, a następnie rozkłada się, zamieniając w czysty tlen. Ewentualnie zastosujcie bakteriobójcze lampy UV, ale bardzo ostrożnie. Światło nie może padać bezpośrednio na ziemniaki, ponieważ spowoduje to ich zazielenienie. Jeśli brakuje nam zaawansowanej technologii, sięgnijmy po sprawdzone biopreparaty. Fitosporin lub trichodermin. Uwaga! Nie podlewamy nimi warzyw bezpośrednio, żeby nie tworzyć zbędnej wilgoci. Możemy za to spryskać ściany i półki, które zostały opróżnione po selekcji zbiorów. Ale jeszcze lepszym rozwiązaniem jest użycie suchych form tych preparatów. Możemy też wymieszać je z trocinami i piaskiem, którymi przesypujemy warzywa korzeniowe. Pożyteczne bakterie laseczki sienne lub grzyb trichoderma rozpoczną walkę z patogenami. Będą je pożerać, skutecznie chroniąc wasze zbiory. To jest wojna biologiczna na poziomie mikro, a my stoimy w niej po stronie tych dobrych. Pomówmy o opakowaniach. W czym trzymacie warzywa? Jeżeli są to worki z litego plastiku, albo broń Boże, worki po cukrze z wkładem foliowym, natychmiast wszystko stamtąd wyjmijcie. W takich opakowaniach nie ma wentylacji. Warzywa się nagrzewają, wilgotnieją i po prostu gniją. Najlepsze do tego będą drewniane skrzynki ze szczelinami lub plastikowe skrzynki ażurowe. Zapewniają one ciągły przewiew. Jeżeli nie macie skrzynek, a warzywa leżą luzem w piwnicy czy w komorach, koniecznie podłóżcie na dno drewniane ruszty lub palety. Pomiędzy podłogą a warzywami musi być warstwa powietrza, minimum 10-15 cm. Warzywa nie mogą stykać się bezpośrednio z betonową lub ziemną podłogą. A propos jabłek i gruszek, jeśli przechowujesz je w jednej piwnicy razem z ziemniakami i marchewką, to duży problem. Dojrzałe owoce wydzielają etylen, gaz, który przyspiesza dojrzewanie i starzenie się wszystkiego, co znajduje się w pobliżu. Etylen sprawia, że ziemniaki zaczynają przedwcześnie kiełkować, a marchew wiotczeje i staje się bardzo podatna na gnicie. Jeśli nie masz osobnego pomieszczenia, postaraj się maksymalnie odizolować owoce. Postaw je na najwyższej półce. Etylen jest cięższy od powietrza, ale konwekcja i tak go rozniesie. Albo trzymaj je w szczelnie zamkniętych skrzyniach. Pamiętaj jednak, by regularnie wietrzyć te pojemniki. Idealnie byłoby, gdybyś mógł rozmieścić je w zupełnie różnych, odległych od siebie kątach piwnicy. Jak pozbyć się skroplin z sufitu? Gdy sufit jest mokry i kapie, krople lądują wprost na wierzchniej warstwie warzyw, co natychmiast wywołuje proces gnicia. Można zrobić fałszywy sufit albo po prostu naciągnąć pod właściwym sufitem folię lub grubą tkaninę. Ważne, by zrobić to pod skosem na kształt parasola. Dzięki temu skropliny będą spływać na bok, do podstawionych wiaderek, a nie prosto na plony. To jest rozwiązanie tymczasowe, ale naprawdę bardzo skuteczne. A sam sufit? Najlepiej przetrzeć go szmatą nasączoną roztworem siarczanu miedzi.
To pozwoli zabić pleśń, która tam z pewnością już się zagnieździła i rozsiewa zarodniki w dół. Kolejny sprawdzony domowy sposób, poparty zresztą naukowymi podstawami, to wykorzystanie roślin o właściwościach ochronnych. Do skrzyń z ziemniakami i burakami warto włożyć liście jarzębiny, paproci, podagrycznika lub piołunu. Wydzielają one fitoncydy, które skutecznie hamują rozwój bakterii gnilnych. Choć nie jest to panaceum w przypadku silnego zakażenia, to jako środek wspomagający po wstępnym przebraniu warzyw działa rewelacyjnie. Należy pamiętać, że liście muszą być suche. Równie dobrze sprawdzają się suche gałązki sosny lub świerku rozłożone bezpośrednio na warzywach. Tworzy to dodatkową barierę chroniącą przed rozwojem grzybów. Warto też przemyśleć strategię konsumpcji. Jeśli widzimy, że jakaś odmiana ziemniaków lub marchewki przechowuje się gorzej od innych i zaczyna psuć się jako pierwsza, wykorzystajmy ją od razu. Nie zostawiajmy jej na później. Na później zostawmy te najbardziej trwałe, twarde odmiany, które teraz leżą bez żadnej skazy. Zróbmy przetwory. Ukiszmy kapustę, zetrzyjmy i zamroźmy marchewkę. Przygotujmy pastę buraczaną. Lepiej poświęcić weekend na takie przetworzenie i przechowanie produktów w słoiku lub zamrażarce, niż za miesiąc wynosić to wszystko wiadrami na śmietnik. I na koniec. Załóżcie dziennik obserwacji albo po prostu róbcie notatki w kalendarzu. Zapiszcie, kiedy pojawiła się zgnilizna, jakie warzywa ucierpiały i jaka była wówczas pogoda. To będą bezcenne informacje na kolejny sezon. Być może będziecie musieli zmienić odmiany na takie, które lepiej znoszą przechowywanie. Albo zmodyfikować agrotechnikę. Może warzywa zostały przenawożone azotem, przez co stały się wodniste i podatne na gnicie. Pamiętajcie, walka o zbiory zaczyna się nie w piwnicy, ale już wiosną, na grządce. Ale teraz, stosując się do tego planu, możecie uratować to, co wam zostało. Działajcie zdecydowanie, nie żałujcie zarażonych sztuk, a suche, zdrowe warzywa będą cieszyć was aż do lata. Podsumowaliśmy więc cały plan działania. Najważniejsze, co musicie zapamiętać, to zgnilizna to nie koniec świata, tylko sygnał, że trzeba działać. Wczesne sortowanie, kontrola wilgotności, odpowiednia wentylacja oraz stosowanie bezpiecznych, naturalnych antyseptyków, takich jak popiół czy kreda, mogą zdziałać cuda. Nawet z najbardziej beznadziejnej sytuacji można wyjść zwycięsko i ocalić większość zapasów. Nie poddawajcie się. Jeśli te informacje okazały się pomocne, koniecznie dajcie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić porad dotyczących przygotowań do kolejnego sezonu. A teraz napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz najbardziej nietypowy sposób na przechowywanie warzyw i czy okazał się skuteczny? Podzielcie się swoim doświadczeniem. Do zobaczenia w kolejnych filmach.